No i jest nieźle. Już miałem lądować, a tu taka sytuacja. 4,5 do góry. Nie wiem, krążę chyba z Wita albo z Grześkiem, albo z oboma naraz. No jest moc. Wykrętka jak ta lala. <laughs> Ale czad. Piątka. <laughs> No piękna akcja. A tak nas spłukało na Magurze. No tak nas spłukało. A teraz proszę bardzo. Jaka wykręteczka. Juniorek miażdży, po prostu miażdży. Piąteczka, piąteczka. I nie przestaje. No trochę turbulentnie, ale wiecie, no takie życie. Kurde, <laughs> ale szok. Szóstka prawie. Dobra, żeby nie przeciągnąć, ale jest okej. No jest moc, po prostu moc. Ale fajne zakończenie dnia, kurde. Aż szkoda, kurde, lądować po prostu. I piątka znowu. Zobaczcie. <laughs> A kurde. I to jest co? To jest, słuchajcie, listopad. To jest listopad. Termika. A miała być fala. <laughs> Zajeboza. No przepięknie, przepięknie. W tych okolicznościach przyrody po prostu. Nie wiem, może na babią skoczyć. Cudownie.